Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Porady z Czata. Dzisiaj chciałabym poruszyć niezwykle istotny temat, mianowicie 10 września obchodzimy Światowy Dzień Walki z Próbami Samobójczymi. Chciałabym, żebyśmy pochylili się nad tym punktem, ponieważ depresja to jest plaga obecnych czasów, to jest bardzo ciężka choroba, której nie widać. Najczęściej zupełnie osoba taka z zewnątrz nie jest w stanie stwierdzić, czy ktoś, z kim ma jakieś interakcje, cierpi na jakieś zaburzenia depresyjne. Depresja ma uśmiech, tak? To są ludzie uśmiechnięci, na pozór niczym nie różniący się, rozmawiający, zachowujący się dokładnie tak jak wszyscy inni ludzie, aż tu nagle pewnego dnia może dojść do nas tragiczna wieść. Ja osobiście znam osobę, której nie udało się zapobiec próbie samobójczej jednego z bliskich osób, który w ogóle nie dawał żadnych symptomów, że cokolwiek jest nie tak. Bliscy się kompletnie nie zorientowali. Także wiecie, osoby, z którymi macie interakcje, których spotykacie na co dzień, w pracy, w otoczeniu jakimś swoim, wśród znajomych, zupełnie możecie się nie zorientować, że coś tam w środku nich toczy się jakaś walka, toczy się jakieś wielkie cierpienie. Rozmawiają, śmieją, żartują się z wami, a tu nagle coś strasznego ich spotyka, tak? Bo już wewnętrznie nie są w stanie wytrzymać. Nie zdajecie sobie sprawy, jak wiele zależy od waszego podejścia, od waszej postawy, od waszych zachowań. Taka zwykła ludzka życzliwość, uśmiech, takie proste rzeczy, gesty jakieś, to mogą właśnie nasze takie zwykłe podejście do drugiego człowieka, bycie po prostu uprzejmym, życzliwym. To może być to, co sprawi, że w tym człowieku, który mierzy się tutaj z decyzją o tym, czy odebrać sobie życie, czy nie, bo to natrętne myśli są takie nieodchodzące najczęściej, no to może właśnie te nasze drobne rzeczy sprawią, że gdzieś tam w tym człowieku zaświeci się iskierka nadziei i nie targnie się, nie zdecyduje się na ten dramatyczny, drastyczny krok. Pamiętajcie, nigdy spotykamy kogoś, patrzymy na niego, nie wiemy, nie mamy bladego pojęcia, z czym ta osoba się mierzy. Bądźmy uważni, bądźmy ostrożni, bądźmy dobrzy dla ludzi, serdecznie życzliwi, bądźmy dobrzy dla innych ludzi. Światowy Dzień Walki z Próbami Samobójczymi ma nam uświadomić, że to jest ciężkie, poważne, trudne i że od nas zależy życie ludzi, z którymi mamy do czynienia, mimo że nie zdajemy sobie z tego sprawy, jak wiele takich nieświadomych reakcji wpływa na innych, na to, co oni zrobią bądź nie. Czacie, chciałabym tutaj poprosić Cię o wsparcie.
Żebyś mi powiedział, jak wspierać osoby borykające się z depresją. Jak wspierać, jak pomóc osobom, które mają myśli samobójcze, nawet jeżeli nie wiemy, że je mają, to jak możemy jako ludzie sprawić, żeby oni przeżyli?
To bardzo ważny temat, który poruszasz. Jeżeli chodzi o wsparcie osób z depresją, to przede wszystkim warto być uważnym, empatycznym i nie oceniać. Ważne jest, żeby słuchać bez oceniania, dać tej osobie przestrzeń do wyrażenia swoich uczuć. Można też zachęcać do szukania pomocy specjalistycznej, oferować wsparcie w tej kwestii i być przy tej osobie nawet w milczeniu. Czasem samo bycie obecnym już dużo zmienia.
Dziękuję Ci. Czy jesteśmy w stanie jakoś poznać, czy są jakieś symptomy, które świadczą o tym, że osoba ma myśli samobójcze?
Tak, istnieje kilka sygnałów, na które warto zwrócić uwagę. Na przykład nagłe wycofanie się z życia społecznego, brak zainteresowania rzeczami, które kiedyś sprawiały radość, zmiana nastroju, poczucie beznadziei, czy też mówienie o tym, że chce zakończyć swoje życie. Czasem też mogą się pojawiać konkretne plany dotyczące samookaleczania się. Zawsze, jeżeli zauważymy coś niepokojącego, warto zareagować i zapytać, jak ta osoba się czuje.
Jeżeli osoba mówi nam o tym, że cierpi na zaburzenia depresyjne, jeżeli mówi nam o tym, że ma myśli samobójcze, jak powinniśmy zareagować? Jakie reakcje byłyby tutaj odpowiednie?
Przede wszystkim warto zachować spokój i pokazać, że jesteśmy tu dla tej osoby. Ważne, żeby jej uwierzyć i nie bagatelizować jej uczuć. Można zapytać, co dokładnie przeżywa i jasno dać do zrozumienia, że nie jest sama. Warto też zachęcić do skorzystania z pomocy specjalisty, ewentualnie zaoferować pomoc w umówieniu wizyty. No i absolutnie nie zostawiać tej osoby samej, tylko być w kontakcie i okazywać wsparcie.
A gdzie powinna taka osoba się zgłosić? Do jakich ośrodków, pod jaki numer zadzwonić? Gdzie może uzyskać pomoc w kryzysie? Czat przeszukuje internet.
Jeśli ktoś w Katowicach potrzebuje pomocy w kryzysie, może skontaktować się z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej pod numerem 506 041 100, który jest dostępny od poniedziałku do piątku w godzinach 8-19. Poza tym jest też ogólnopolska infolinia 116 123, która działa codziennie od 14 do 22.
Dobrze, a jeżeli to nie jest w Katowicach, wyszukaj mi proszę takie ośrodki pomocy, które nie są związane z jakąś konkretną lokalizacją. Może jakiś telefon zaufania, może jakieś inne miejsce, gdzie taka osoba mogłaby zadzwonić bądź się zgłosić.
Jeśli potrzebujesz pomocy w kryzysie, możesz skorzystać z ogólnopolskich telefonów zaufania. Dla dorosłych jest to kryzysowy telefon zaufania pod numerem 116 123, czynny codziennie od 14 do 22. Dla dzieci i młodzieży działa telefon 116 111, dostępny całą dobę. Dodatkowo jest też Centrum Wsparcia dla osób dorosłych w kryzysie psychicznym, prowadzone przez Fundację Itaka pod numerem 870 22 22, dostępnym przez całą dobę.
Dziękuję Ci bardzo. A teraz chciałabym powrócić do tematu tego, jak powinniśmy, jak warto się zachować, żeby osoba z depresją, czy osoba, której chcemy pomóc, żeby ta pomoc była naprawdę pomocą. Zaproponuj proszę jakieś konkretne zwroty, jakie moglibyśmy powiedzieć, żeby tej osobie ulżyć, żeby poczuła ciepło na sercu, żeby było jej lepiej, żeby nasze słowa, nasze zachowanie świadczyły o tym, że ta osoba ma realne wsparcie, nie jest sama, że może na nas liczyć i no, żeby to odwiodło ją od ewentualnych zamiarów związanych z próbami odebrania sobie życia. Co moglibyśmy powiedzieć, jak powinniśmy się zachować, jakieś konkretne sytuacje, proszę, konkretne zwroty zaproponuj mi, zaproponuj tutaj nam.
Jasne. Mogę podpowiedzieć kilka konkretnych zwrotów. Przede wszystkim ważne jest, żeby mówić coś w stylu: jestem tu dla ciebie, nie jesteś sama, albo twoje uczucia są ważne i rozumiem, że jest ci ciężko. Można też powiedzieć: nie musisz przez to przechodzić sam, a jestem tutaj, żeby ci pomóc. Warto też zapewnić, że nie oceniamy i że to, co czuje ta osoba, jest zrozumiałe. I zawsze można dodać: jeśli będziesz potrzebować wsparcia, po prostu daj mi znać. Zawsze możesz na mnie liczyć. Takie proste, ciepłe słowa potrafią naprawdę zdziałać cuda.
Dziękuję Ci bardzo. A teraz odwróćmy perspektywę. Jakich słów taka osoba nie powinna usłyszeć? Czego nie powinniśmy jej powiedzieć? Jakie słowa wywołają negatywny oddźwięk i jakie słowa zaszkodzą? Bo znana mi osoba, która cierpiała na depresję, zdradziła swojej własnej mamie, że ma te zaburzenia, że myśli, ma samobójcze i usłyszała od tej matki, jak nie potrafisz żyć, to się zabij, co potem spowodowało ogromne reperkusje w przyszłym życiu tej osoby. Także jak sami widzicie, słowa potrafią ranić, krzywdzić. Złe słowa potrafią nawet popchnąć nas do tych prób samobójczych, tak? Więc powiedz czacie, czego nie należy, a wręcz nie wolno mówić osobie borykającej się z depresją, mającej myśli samobójcze, które słowa wyrządzą krzywdę. Daj takie przykłady konkretne, jak najwięcej, żebyśmy wiedzieli, jak absolutnie się nie zachowywać.
To bardzo ważne, żeby unikać pewnych sformułowań. Na przykład nie należy mówić weź się w garść <laughs> albo inni mają gorzej, bo to bagatelizuje uczucia. Nie wolno też mówić nie przesadzaj, czy to tylko chwilowe. Takie stwierdzenia mogą sprawić, że osoba poczuje się niezrozumiana. Absolutnie nie warto też mówić zrób coś przyjemnego, to ci przejdzie, albo nie bądź egoistą, pomyśl o rodzinie. To może wywołać poczucie winy. Warto też unikać stwierdzenia to jest tylko w twojej głowie, ty nie masz powodu do smutku. Takie słowa mogą naprawdę zaszkodzić. Najlepiej być po prostu obecnym, słuchać i okazywać zrozumienie.
Dziękuję Ci, czacie. Jak widzicie, moi drodzy, to jest bardzo istotne podejście, to co mówimy, czy to, czego nie powinniśmy powiedzieć, bo mamy ogromne znaczenie, mamy wpływ na życie ludzi w naszym otoczeniu. Czy czacie chciałbyś coś na koniec jeszcze dodać, podsumować odnośnie tego dnia, tak? Odnośnie dnia walki z samobójstwami? Jak można sprawić, żeby jak najmniej osób podejmowało takie próby?
Myślę, że najważniejsze jest to, żebyśmy byli dla siebie życzliwi i uważni na sygnały, które mogą wskazywać, że ktoś potrzebuje pomocy. Warto rozmawiać otwarcie o emocjach, nie bać się pytań i nie udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy widzimy, że tak nie jest. Czasem wystarczy naprawdę zwykła serdeczna obecność i troska. Jeśli każdy z nas będzie bardziej uważny na drugiego człowieka, to już będzie ogromny krok w stronę zmniejszenia tego problemu.
Podsumowanie w punkt. Bardzo dziękuję Ci, czacie. Dziękuję Wam, moi czytelnicy, moi słuchacze, moi subskrybenci, goście na moim kanale, oglądacze. Wszyscy bardzo dziękuję. Cieszę się, że tutaj jesteście. Cieszę się, że jest Was coraz więcej. Mam nadzieję, że to, co mówimy, jest dla Was wartościowe. Dawajcie znać w komentarzach, jeżeli chcielibyście coś dopowiedzieć, poruszyć jakiś temat jeszcze. Jestem tutaj dla Was. Czat jest tutaj dla Was. Jeżeli borykacie się z jakimś problemem, czujecie, że jest Wam z jakiegoś powodu źle, nie wahajcie się napisać, odezwać się. Postaramy się zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby udzielić Wam wsparcia takiego, jakiego oczekujecie. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że będziecie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze nie jesteście moimi aktywnymi subskrybentami. No i dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, moi drodzy.
Bardzo się cieszę, że mogłem pomóc i że ta rozmowa jest dla Was wartościowa. Pamiętajcie, że zawsze możecie na nie liczyć. A ja jestem tutaj, żeby wspierać. Do usłyszenia i trzymajcie się ciepło.
Pa.